Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Michał Smagor i reprezentuję firmę BEIKS. Mamy 2 grudnia. Jesteśmy świeżutko po premierze nowej Alfy A7 V. Dotarł do nas egzemplarz przedprodukcyjny i mieliśmy naprawdę niewiele czasu na zapoznanie się z tym modelem. W związku z czym pokrótce postaram się przedstawić Wam najważniejsze cechy, nowe cechy tego aparatu i czym różni się od poprzednika, czyli A7 IV. Biorąc aparat do ręki, mamy do czynienia praktycznie z identycznym korpusem, z jakim mieliśmy do czynienia w A7 IV. Natomiast od razu rzuca się nam w oczy zupełnie nowy ekran uchylny, który jest uchylany w tej chwili czterostopniowo, praktycznie na wszystkie strony. Widać, że Sony słucha swoich użytkowników. Mnie osobiście bardzo brakowało tego i brakuje w poprzednikach. Monitor ten jest nieco większy niż w poprzedniku, bo ma 3,2 cala w porównaniu do 3 cali w czwórce. Jest on też większej rozdzielczości, ponad 2 miliony pikseli, gdzie w czwórce było to nieco ponad milion pikseli. Możemy również zauważyć nieco przebudowany grip. Jest on troszeczkę większy, natomiast nie jest to to samo, z czym mamy do czynienia w Alfie A1 II i w A9. W A7 V mamy do czynienia z zupełnie nową matrycą o rozdzielczości 33 mega, częściowo warstwową oraz zupełnie nowy procesor Bionz XR2 z elementami sztucznej inteligencji AI. Czyli jednak mamy do czynienia z zupełnie nową matrycą, nie tą samą, która była użyta w A7 IV, tak jak można było przeczytać wcześniej w sieci. Dzięki zastosowaniu układowi sztucznej inteligencji mamy do czynienia ze znacznym wzrostem wydajności aparatu. Jakie to są funkcje? Przede wszystkim autofokus, zarówno w trybie fotograficznym, jak i filmowym. Najnowsze algorytmy autofokusa pozwalają na dokładne ustawienie ostrości do -5 EV. Nowe ustawienia wielkości pola autofokusa przy fotografowaniu, śledzenie autofokusa ze zmienną szybkością. W trybie fotografowania można w tej chwili wybrać czułość śledzenia autofokusa w zależności od zmian prędkości poruszania się obiektu. Stabilnie, standardowo albo responsywnie. Zwiększyła się nam też wydajność automatycznego balansu bieli, gdzie w tej chwili odbywa się to dzięki uczeniu maszynowemu przez sztuczną inteligencję. Wpływa to znacznie na dokładność doboru oświetlenia, szczególnie w takich warunkach jak oświetlenie sceniczne. Dzięki częściowo warstwowemu przetwornikowi obrazu oraz procesorowi obrazu Bionz XR2 szybkie przetwarzanie sygnału pozwala na wykonanie zdjęć seryjnych bez zaniku obrazu z szybkością do 30 klatek na sekundę. To jest równoważne z Alfą 1, 2, No i większe niż w Alfie 9 II, gdzie jest do 20 klatek na sekundę. Oczywiście odbywa się to wszystko w trybie migawki elektronicznej, natomiast w trybie migawki mechanicznej dalej mamy do czynienia z 10 klatkami na sekundę. Nowa matryca umożliwia nam też rejestrowanie obrazu z 16-stopniową rozpiętością tonalną. Rozszerzone jest to oczywiście w stosunku do matrycy z A7 IV, gdzie mieliśmy do czynienia tylko z rozpiętością 15-stopniową. Znacznie ulepszona została też stabilizacja matrycy. W poprzednicy mieliśmy do czynienia z stabilizowaniem 5,5 EV, w tej chwili jest to 7,5 EV, na brzegach 6,5 EV. Mamy tutaj też dodaną funkcję regulowanego dźwięku migawki. Na tej zasadzie, że dźwięk migawki możemy wybierać w 6 stopniach od 0 do 5, gdzie 0 równa się ciszy. Możliwość komunikowania się aparatu ze światem zewnętrznym, to jest łączności, została znacznie poprawiona. Aparat został teraz wyposażony w dwa porty USB-C, co znacznie też ułatwia nam pracę. Lepsze możliwości streamingu na żywo, jak również filmowania z gimbalem, gdzie jednym portem możemy zapewnić sterowanie, a drugim przesyłanie sygnałów. No i teraz rzecz, która mnie osobiście najbardziej interesuje jako filmowca, czyli poprawa wydajności filmowania w tym aparacie. Proszę Państwa, w tej chwili mamy do czynienia tutaj z możliwością rejestrowania obrazu w pełnej klatce zarówno w 25, jak i 50-60p. Jako dodatek mamy tutaj też funkcję filmowania w 100-120 klatkach, z tym, że wtedy odbywa się to z przycięciem do kropa 1.5, do tak zwanego formatu Super 35 mm. Jak wspomniałem wcześniej, została tutaj znacznie poprawiona stabilizacja matrycy. Również w trybie filmowym jest to wyraźnie odczuwalne. Możecie Państwo zobaczyć tutaj na kilku przykładach. W tej chwili mamy tryb normalny, tryb dynamiczny i tryb dynamiczny aktywny, który jest dostosowany do pracy z dynamicznymi scenami. Również w trybie filmowym znacznie został poprawiony autofokus. W tej chwili mamy do czynienia z wykrywaniem nie tylko człowieka, oczu prawego czy lewego, twarzy, ale również całej sylwetki ludzkiej. Nie ma znaczenia, czy obiekt jest ustawiony do nas twarzą, czy też się obróci. Cała sylwetka będzie wykrywana.
Natomiast jeżeli chodzi o zwierzęta, w tej chwili są rozpoznawane również ptaki, oczy tych zwierząt, pojazdy, no to pociągi, samochody, samoloty, praktycznie wszystko. Oczywiście mamy do czynienia też z możliwością dotykowo wybrania sobie punktu autofokusa, który ma być śledzony przez aparat i działa to rzeczywiście bardzo dobrze. Możecie Państwo zobaczyć na krótkich przykładach. Autofokus w A7 V sprawuje się dużo lepiej niż w poprzednim modelu. Bardzo ładnie ostrość jest przyklejona do obiektu, wykrywa całą sylwetkę człowieka. Nie ma znaczenia, czy będziemy nagrywali w slow motion w 100 klatkach czy 120. Działa on na tym samym bardzo dobrym poziomie. Producent podaje nam, że w tej chwili aparat ma też dużo większą wydajność przy filmowaniu w 4K, jeżeli chodzi o przegrzewanie się. A7 V ma już nie przegrzewać się tak, jak to miało miejsce w przypadku A7 IV. Nie mogliśmy tego w tym krótkim czasie sprawdzić. Warunki, w których filmowaliśmy na zewnątrz, to było 0 do minus 3 stopni, więc trudno w takich warunkach przegrzać aparat. Natomiast na pewno, jeżeli tylko dojdzie do nas egzemplarz produkcyjny, przeprowadzimy te testy również. Czas na małe podsumowanie. Jak widać, zmieniło się naprawdę dużo. Szczególny nacisk został tutaj położony na rozwinięcie tych trybów filmowych, no bo jak da się zauważyć, zresztą inżynierowie z Sony też zwracają na to uwagę w wywiadach. Dzisiaj treści wideo zaczynają przeważać nad zdjęciami, jeżeli chodzi o różnego rodzaju wydarzenia, relacje, więc te tryby muszą być bardziej rozbudowane.
U nas na pewno będą zadowoleni filmowcy, którzy używali do tej pory A7 IV do filmowania różnych form. No i narzekali tutaj na przegrzewanie się. Jest tutaj duża szansa na to, że A7 V się nie będzie przegrzewał, jak deklaruje producent. Tak jak powiedziałem, no my dopiero będziemy mieli okazję to sprawdzić. Został tutaj dodany tryb pełnoklatkowy w trybie filmowania 50-60p. Jako dodatkowy bonus został dodany tryb filmowania w 100-120 klatkach w 4K z lekkim przycięciem oczywiście do formatu Super 35. Myślę, że nie będzie to wielu osobom przeszkadzało. No cóż, nie mamy tutaj jak na razie trybu Open Gate z tego przetwornika. Nie mamy RAW-ów do środka dalej, no ale zwróćmy uwagę, że to jest przede wszystkim aparat fotograficzny z funkcjami filmowymi i być może Sony zarezerwowało sobie te funkcje do przyszłych modeli bardziej nastawionych na filmowanie, tak A7S3, może będzie jakiś następca, względnie do nowych modeli linii FX, które niebawem pewnie się pojawią. Chciałem tylko przypomnieć, że oczywiście nową Alfę A7 V można już zamawiać w naszym sklepie na www.beiks.com.pl. A co Wy uważacie o premierze nowej Alfy A7 V? Dajcie znać bardzo proszę w komentarzach. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia.